Niech maj trwa dla nas zawsze, nim wzrasta Twoja cześć. Niech nigdy nie ustanie pozdrowienia moc. Ty naszym hymnem stań się, pragnieniem naszym bądź. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. Dziękuję Tobie, Matko, za każdy dobry dzień, którym mi pomagałaś odnaleźć Boga Cię. Niech moje małe serce przy Twoim ciągle trwa, bo Twoja droga postać to wielka radość ma. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas. Ave Maria, woła cały świat. Ave Maria, Matko Boga i nas.
W tym naszym wspólnym spotkaniu o beatyfikację służebnicy Bożej Rozalii Celakównej, księdza Jerzego Popiełuszki i księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, aby ta trójka Polaków wzmocniła jeszcze bardziej naszego ducha, aby nie tylko nasza tu obecność, ale również nasza modlitwa, która również odbywała się za życia Rozalii Celakównej w kaplicy Matki Bożej, bo według dzienniczka była tu kilkakrotnie, tu zresztą przeora Ojca Przeździeckiego prosiła o interwencję w sprawie intronizacji. Dlatego pomodlimy się. Tu jest wizerunek Rozalii Celakównej, który zapewne znacie. Jest wśród nas obecna, raduje się razem z nami. Wszechmogący i miłosierny Boże, który wezwałeś sługi swoje, aby dawali świadectwo wiary, miłości i posługi bliźnim, wynieś na ołtarze służebnicę Bożą Rozalię Celakówną, męczennika kapłana Twego Jerzego Popiełuszkę, męczennika białego męczeństwa kardynała Stefana Wyszyńskiego, by ich wstawiennictwo i ich świętość zajaśniała wobec Europy i świata, byśmy nie zbłądzili, ale pozostali Ci wierni aż do końca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Szczęśliwe są dzieci, które trwają przy Matce Bożej. I my tu zgromadzeni dzisiaj jesteśmy też szczęśliwi. Czy tak? Do Matki Bożej przyjęliśmy zaproszenie, tutaj się stawiliśmy, jesteśmy go, tak samo gotowi przyjąć wszystko to, co ona nam wskaże, zgodnie z wolą Bożą. Z wielką radością od tronu Matki Bożej mam zaszczyt powitać i szanownych Państwa pielgrzymów, jak również zacnych gości. Zacni goście w tej chwili już zasiadają na ławie. To są przede wszystkim kapłani. Jest to ksiądz profesor Jerzy Bajda. Proszę bardzo. Ksiądz profesor Ryszard Makowski, który rozpoczął modlitwę. Doktor Henryk Nowik, Nowik, który w tej chwili tu jest nieobecny, ale jest dzisiaj. Ksiądz Zenon Gąsiorowski. Ksiądz Krzysztof Bolesław. Ksiądz Krzysztof Bolesta. Dobrze? I teraz bardzo proszę, ale nie znam imion pozostałych kapłanów. Bardzo proszę.
Ksiądz Stefan Bancel.
Ksiądz Stefan Bancel. Ksiądz Jarosław Wiśniewski. Z Belgii. Syberia. Syberia. Jeszcze jeden kapłan.
Brat Zbigniew Okonkowski z Niepokalanowa.
Maksymilian Brat Zbigniew z Niepokalanowa.
Brat Zbigniew Okonkowski
Serdecznie witam.
I zapraszam na podium posłów Rzeczpospolitej Polskiej. Pani Ewa Kantor. Prosimy. Prosimy panią Ewę Kantor. Pani Gabriela Masłowska, poseł z Lublina. Pan Piotr Krutul, poseł. Gdzie jest pan poseł? I pani poseł Gertruda Szumska, która tak pięknie śpiewa. I ja w skromnej osobie Halina Szustak. Rozpoczniemy teraz część już oficjalną, ale ja tak na wstępie kilka słów zanotowałam, żeby z Państwem się podzielić. I chcę powiedzieć, że w naszych modlitwach mówimy do Chrystusa, mówimy do Chrystusa, Jego, według Jego nauki, przyjdź Królestwo Twoje. I dzisiaj stanęliśmy przed faktem, że to Królestwo przyszło do nas. I za to będziemy długo Panu Bogu dziękować. Nasze otwarte serca, szczere, z ufnością oddajemy naszej Królowej, a moc Ducha Świętego sprawi, że za jej przyczyną zjednoczymy się w dobrym, nauczymy się praw miłości, uwielbimy Boga i będziemy zdolni stąd na cały kraj i świat ponieść z nowym zachwytem i zapałem Ewangelię. Bogu należą się najcenniejsze dary. Któż jak nie Bóg zasługuje na uwielbienie i naszą miłość. Totalne zaufanie Bogu stanie się naszą gwarancją, że nie zginiemy, że Bóg, posługując się nami według swej świętej woli, dokona dzieła zbawienia. To nie przypadek, to nie chęci, to nie nasze błyszczenie przed innymi, to prowadzenie Boga przez naukę, przez próby, doświadczenia. To modlitwy całego narodu sprawiły, że w tak trudnym czasie przyszliśmy właśnie tu. Ten czas jest czasem łaski. To jeszcze jedna szansa, to jeszcze jedna dana nam od Boga chwila na opamiętanie. Naprawdę mamy za co Bogu dziękować. Mamy szansę popracować w winnicy Pana.
To może być ostatnia szansa, a potem może być za późno. Musimy się spieszyć, czynić dobro tyle, ile się da. Nasze zadanie to służyć, służyć i jeszcze raz służyć. Nie zwracając uwagi na to, że demony szaleją. One robią swoje, a my robimy swoje. Przecież Jezus Chrystus zwyciężył szatana. Pokonał piekło i śmierć. Zmartwychwstając pocieszył całą ludzkość. My też zmartwychwstaniemy. Jedni do życia niebiańskiej Bożej szczęśliwości, ale drudzy mogą pójść na mękę wieczną i tragedię, której końca nie będzie nigdy. Za tych zobowiązani jesteśmy się modlić. Kochani przyjaciele, przybyliśmy jako dzieci do naszej umiłowanej Matki Królowej Polski. Z całego serca, z miłością prosiliśmy tu ją o to, aby w naszym imieniu zechciała zaprosić swojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, by przybył i przyjął od nas należny mu tron królewski, by zechciał objąć nas, Polskę i Polaków na całej ziemi pod swoje berło. Z naszej strony zapewniamy o pragnieniu nawrócenia się do Boga. Jednak nic z siebie uczynić nie możemy dobrego. Dlatego jesteśmy w tym świętym miejscu i liczymy wszyscy na pomoc samego Boga, bo dzięki Niemu, Jego mocy, łaskom będzie to możliwe. Wspomoże nas Matka Królowa Polski. Wiemy doskonale wszyscy, że intronizacji nie, nie dokona nigdy rząd polski, ani władza obecna kościelna. Dlatego musimy my, prości ludzie, dokonać intronizacji, a szerzące się błędy, grzechy, brak w narodzie nadziei nie mogą być, przeszk- być przeszkodą w tym dziele. Jezus Chrystus był, jest i będzie Panem Bogiem i Królem naszym. Czy to się komu podoba, czy nie. Był to nasz wybór ostateczny. Obecnie uznajemy tu władzę nad nami Jezusa Chrystusa. Amen.